Dzień dobry, ja jestem Gamerowy i dziś zagram w Toca Kitchen 2. Tak. Od razu kolejny odcinek będzie, jak wbijecie chociaż, nie wiem, 10 łapek w górę, chociaż tyle. No i teraz wybieramy jakby naszego tego chłopaka i będziemy mu robić jedzenie. Tak. Będziemy mu robić jedzenie. Więc będzie bardzo fajnie. Zrobimy mu kotleta z ziemniakami. O. I będzie mega fajnie. Kotleta z ziemniakami. No. I ziemniaki idą do garnka. Wiem, że wodę się soli. Chyba już. Ziemniak jest. To teraz to pójdzie na patelnię. A z masełkiem może być, trochę tłuszczyku. Trochę tłuszczyku. I to chyba już. I spróbuj. A ziemniak? Teraz cebulkę. Wiem, zrobimy coś okropnego. Czyli na cebulkę. Damy wszystkie sosy. Nie będzie ohydne. Nie wiem, co mogę z tego zrobić. Jeszcze nie wiem, co zrobimy. Coś tak ohydnego, żeby nie dało się tego wypić. Albo wypić! No właśnie. Jeszcze mu to sok z tego zrobimy. O fuj. Czy wodę mu to rozcieńczymy? Aha. Przewalił się. No dobrze. Okej. No, więc mogę powiedzieć wam nara.